Witajcie! W dzisiejszej wideo recenzji chciałem zrecenzować to po prostu to dzisiaj, dzisiejsza wideorecenzja jest jednocześnie pierwszym odcinkiem z całej długiej serii recenzji tego, co mam i tego, co będę miał. Więc rozpocznijmy. Przejdźmy do tego, co będziemy recenzować. Konkurencja nie śpi. WALLAS przedstawia, zrecenzował ostatnio dwie zabawki. To ja przejdę o krok dalej i trzy zabawki zrecenzuję. Więc rozpocznijmy. Pierwszym obiektem naszego recenzowania jest, cóż, kupiony przez mojego kolegę na urodziny w dwa tysiące piątym, szóstym roku Chevrolet Malibu. Ten samochód, podobny trochę do Voodoo z G T A pięć, czy też G T A, nie wiem, cztery czy San Andreas, to jest Chevrolet Malibu. Przepraszam, że jest taki trochę przykurzony, ale on jest niezwykły i cały czas stał w szafie. Przejdźmy do fajnych części tej zabawki. Jest nią, wow, silnik. Prawdziwy, no nie prawdziwy, bo nie działający silnik, ale wygląda jak te prawdziwe. Dalej wnętrze trochę jak z programu z Jesse tam jakimś tam Monster Garage. Kratka przeciwkapotażowa, lusterko z jednej strony, bo z drugiej nie ma. I cała masa detali wewnątrz kabiny. Ale co to byłby za samochód, gdyby bagażnik się nie otwierał? Otwórzmy bagażnik. Wow! Co to w bagażniku jest? Hydraulika. Bo to jest model hydrauliczny. Ale zobaczmy, jeździ, ale ponownie jego przedni zderzak jest nieco niżej niż podłodze studia. Dlatego tablicą rejestracyjną czy tam czymś obciera. Niestety miałem parę drobnych błędów z tą zabawką. Po pierwsze, musiałem przykleić rury wydechowe. Praktycznie jedną, bo druga się... E, bo muszę, muszę to też zrobić. Bo niestety klej by coś nie złapał.
Mamy tam tradycyjną śrubę, że w razie na przykład czyszczenia można rozkręcić i złożyć. Ale, ale, ale samochodowi też zdejmuje się wydech temu. Ale nie przejdźmy do tego. Mamy też czarne felgi z, ze srebrnym, ze srebrnymi, no, no jak to się nazywa? Prze-, nazwijmy to po prostu, yy, no, obręczą koła. Mamy też napis Prorodze, ro, rodz, prorodz i ten wygląd oznacza, że mamy do czynienia z bestią na kołach. Kolejnym obiektem recenzji to już malutkie, małe, małe w porównaniu z tamtym mikromasyny, bo niemal Hot Wheelsy. Przejdźmy do tego celnego, fajnej, tej, do tej celnej, fajnej, super wypasionej bryki. Tak, nie mylicie się. Po wyglądzie nawet widać, co to za samochód. Knight Industries Kitt. Tego pana ostatnio widzieliśmy w filmie Universal Studios Nieustraszony z osiemdziesiątych lat. Jak, jak, jeśli chodzi o porównanie z tamtym, nie jest za duży, ale jest w skali odpowiedniej do makiet. Kitt ma całą wnę-, całe detale wnętrza, masę detali. Ale jeśli chodzi o calne rzeczy, jest prawdziwym magnesem na kurz. Koła są troszkę niestandardowe. Z tyłu mamy tablicę rejestracyjną z oznaczeniem California Night. Od spodu cała masa detali różnych. Dwie standardowe, dwa standardowe nity trzymające w kupie samochodzik. I to wszystko na temat Kita. Dalej mamy trzecia zabawka i ostatnia to Jaguar. Ale nie ten dziki kot, tylko samochód angielski, a właściwie brytyjski. Ponownie chcę nadmienić kwestię, że nie jest to Hot Wheels. Jest to wersja Rally.
Tak jak DeLorean, którego recenzował, będę może recenzował, tak jak DeLorean, którego, którego widzieli, tak jak DeLorean, którego może kiedyś zobaczycie też z wersji WELLY. Co w przeciwieństwie do tego czarnego kolesia, Jaguar nie ma niestety wnętrza, prawdziwego wnętrza, czyli nie ma, nie ma liczników, ale, ale ma też parę detali. Dobrych detali, które są świetne. Od spodu samochód wygląda jak realny model, ale co to? Co to jest? Dziura jakaś w podłodze. Wygląda jak dziura, z której klej do plastiku może się lać. I ponownie teraz recenzja tych fajnych zabawek z czymś nieco mniej standardowym. Hmm. Więc wpierw lokomotywa parowa. W porównaniu z tymi dwoma panami. A na przykład Tesla Roadster V S Chevrolet Malibu. Cóż, co, nic dodać, nic ująć. A teraz, teraz porównanie z czymś mniej, mniej standardowym, mianowicie samochód kontra kaseta magnetofonowa. Nieśmiertelna kaseta magnetofonowa. I od, z drzwiami od obiektu, który będę recenzował, jak tylko go skończę. Dziękuję i zapraszam. A w następnej wideorecenzji spotkamy się już wkrótce. I ponownie będziemy recenzować trzy nie, nie, nietuzinkowe zabawki. I zapamiętajcie, jest to, prawdzi- jest to pierwszy odcinek Super Gościu przedstawia. Konkurencji dla kanału WALLAS przedstawia. Do widzenia.